Siemano wszystkim, witam was w drugim odcinku Trading dla początkujących. Więc tak, pod ostatnim odcinkiem prosiłem was, żebyście mi pisali, ile mam, macie coinsów. No i pierwszy komentarz był um, trzy tysiące, więc trzy tysiące, co możemy robić na trzy tysiące? To jest bardzo dużo możliwości. Dobra, zaczynajmy pierwszą metodę. Jeśli macie trzy tysiące, to nie jest dużo. Dlatego polecałbym wam wchodzić na WebAppa, gdzie ja teraz jestem. To jest strona internetowa E A Sport, nie? E A Sports i na przykład gdy jesteście poza domem, nie macie konsoli, ale macie internet, to możecie tu wejść, pohandlować się, wystawić graczy ponownie, bla bla. Chyba wszyscy ją nawet znają. Ale tak, w święta, w specjalne tam uroczystości, czy tam bla, czy tam takie rzeczy, nie? Dostajecie darmowe rzeczy, dostajecie coinsy, paczki. I ja dostałem srebrną paczkę podarunkową, to o to chodzi. Zobaczcie, co ja trafiłem. Jakiegoś gracza. Hmm. Kontrakty zawsze można sprzedać. Akurat ja na tym koncie gram. Znaczy nie, ale bo to kolegi konto, się na nim trochę traduję. No nie, można trafić tu takie rzeczy, że widziałem paczkę, gdzie gościu trafił Bale'a. Nie, więc do tych rzeczy zaraz przejdziemy, no tylko chcę sprawdzić, jak się nazywa ten, ten gracz. Jose Fonte. Tak. To jest obrońca. Nie, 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 nie. Srebrny. Z... A nie, tutaj to nie działa, dobra. Z Portugalii. Co zobaczyłem Polska, to też Poland, Portugal. E, I z Barclays Premier League. I chyba powinien być jako jedyny chyba. A jak nie... Tak. Zobaczmy jego najtańszą cenę. E, tysiąc... No jest ich trochę. Dajmy na to osiemset. No jest ich siedemset, siedemset, sześćset pięćdziesiąt. Wystawiamy go za pięćset. To jest gratisowe pięćset coinsów. To daje nam pięćset pięćdziesiąt go wystawię. Tak, o, na godzinę. Dobra. Poza tym e, przechodzimy do mojej drugiej metody. O Boże, WebApp mi się znowu zbugował. Dobra, wrócę do Was za chwilę. Wróciłem. I wróciłem po minucie i zobaczcie. Już się sprzedał Jose Fonte. Dobra, e, olejmy to. Przechodzimy do naszej drugiej metody. Nie, to było niepotrzebne, no ale dobra.
Więc, więc dobra, to jest nasza druga metoda. Paczki brązowe za czterysta coinsów. I na, na to są trzy sposoby, jakie możecie obrabiać, czyli ogarniać, tak powiem, nie? Możecie ogarniać w ten sposób. Sprzedajemy wszystko za dwieście. <coughs> Przepraszam, jestem trochę chory. <coughs> Dobra. E, jeśli... I to może trwać nawet do miesiąca, zanim się te karty sprzedają, sprzedadzą. Ale się sprzedadzą, nie? E, możecie to robić tak jak e, na przykład wystawiacie tylko i wyłącznie kontrakty i fitnessy i dobrych zawodników. Albo możecie to robić jak ja, więc wystawiam tylko i wyłącznie dobrych zawodników i fitnessy e, i leczenia. Na przykład, o, to zobaczcie. Niektórzy mogliby sprzedać wszystko, a ja, ja squickselluję to e, i stracę na tym za em, dwieście coinsów. Tamten gracz sprzeda się za dwieście coinsów, więc będę miał, zwrócą, zwrócą mi się moje pieniądze. Druga paczka, zobaczmy co w drugiej paczce. Już widzę fitness. O, on jest, no, positioning. Nie, pozycja nic nie schodzi. Ale lipne te paczki coś. Zwykle, e, jeśli chodzi o piłki, tylko i wyłącznie Brazuca je sprzedaję. Jakieś ładne stroje srebrne zawsze sprzedajecie. Zawsze jeśli zobaczycie srebrne stroje z M L S-a, to zawsze sprzedajcie, sprzedajcie je, bo one czasami są naprawdę dużo warte. Dobra, zobaczmy. O, jakiś gracz. No nie, on nie, nie będzie po, po dużo chodził. E, I tą metodą naprawdę możecie zyskać e, dużo pieniędzy, dużo kasy, no, dużo coinsów, nie? Znam ludzi, którzy w tych paczkach... Znaczy, ja kiedyś też się tradowałem na tej metodzie, otworzyłem już z milion takich brązowych paczek i tylko raz trafiłem informa, no cóż, ale nie zawsze trafia się o jakiś słaby gracz. A, i to też jest właśnie, um, przy okazji wam powiem, to też jest opłacalne, bo niektórzy gracze chodzą po dużo. Na przykład wczoraj trafiłem Rzemła, to jest e, najgorszy gracz w e, polskiej lidze, w ogóle drugi najgorszy gracz w grze, nie? O, akurat idealnie mam pięćset coinsów. E, to jest drugi najgorszy gracz w grze i on, um, i on, um, o, jakiś dobry left mid. U, naprawdę może dużo warty. I on chodzi po trzy tysiące chyba, więc no, to jest już jakaś kasa. Dobra, sprawdzimy to Samiego, czy jak on się tu nazywał. Bo możliwe, że to jest najsłabszy gracz w grze. Znaczy najsłabszy center mid w grze.
Mm. Sami? Jak to się nazywasz? Sami, tak? Sami. A Boże. Dobra, ale wiem, że to Arab jest. <laughs> Ale... Nie wiem, jak to się będzie nazywało. Mhm. No... Dobra, może po prostu sprawdzę, bo to będzie trwało wieczność. A ja nie chcę, żeby ten odcinek trwał z dwadzieścia pięć minut. Sami, zobaczmy. Player info. Saudi Arabia, Al League, Audi Hali, coś w tym stylu. Audi League, Audi Hali, coś, czy coś. To chyba tu. Nie? Jest. Nie, to, to może być na przykład najgorszy gracz, najlepszy goalkeeper w grze. Sami, nie, ten tutaj jest ewidentnie jakiś inny klub. Al-Ahli. Nie, Al-Khali. O Boże! Dobra, zaraz do was wrócę, gdy zresetuję WebAppa. Dobra, jak widzicie, już wybrałem wszystko, żeby was nie nudzić. No jest, no jest, no nie, nie. Przy okazji jest jakiś inny gracz, który wydaje się być trochę lepszy. <clears throat> Ten sam rating. Dobra, więc go quicksellujemy. Q S, że tak powiem. Ale mamy tu gracza Olsona. Olson. Dlaczego on może być dobry? Ponieważ jest z angielskiej ligi. Jest dość szybki, jest ze Szwecji. Chociaż wątpię. F L Championship, dobra. I Szwecja. O Boże, WebApp! Dobra, zaraz wrócę. Dobra, wróciłem i teraz tak. F L Championship. O. F L Championship jest. Nationality. Jeszcze. Ha, gdzie jest Szwecja? No bo to jest na... A nie, bo po angielsku to jest na sy. No, jasne.
Tak, to trzeba mieć brąz. Dobra, szukamy. Wątpię, że jest jakiś inny niż ten Olson. No, po nic nie chodzi niestety. Znaczy, jeśli chcecie, możecie próbować go wystawić, no. Ale wątpię. Nawet bardzo, że się sprzeda. Ja go quickselnę, obrobię sobie wszystko i do was wrócę. Dobra, przechodzimy do drugiej metody. Druga metoda to jest um, Shadow e, Defend, e, Shadow obrońca. Znaczy, Shadow to jest cień, jeśli mi się... Tak, cień, cień po polsku. I to jest e, ten specjalny e, styl gry, który chodzi po chyba dwa i pół tysiąca czy jakoś tak, nie? Ja teraz sprawdzę. O Jezu, WebApp, znowu. Dobra, zaraz do was wrócę. Obrabianie tego odcinka to będzie. Dobra, e, więc tak. Wracamy i idziemy do Casqueresa. C B, czy tam, czy tam kogoś, nie wiem jak się go... Casqueres chyba się wymawia, nie, nie. Juventus. Gold, Shadow. Dobra. I trzy tysiące trzysta. Szukamy. Co, czekajcie, muszę wybrać Urugwaj, Nationality. Urugwaj, Urugwaj, Urugwaj. trzy tysiące trzysta jest najtańszy. Um, mój jest wystawiony za chyba trzy tysiące dwieście nawet. Tak. Wstawimy go tak na godzinę. I teraz tak. Yy, kupiłem go za dwa tysiące osiemset chyba. Kit mam yy, dwa tysiące osiemset. Dobra, wiecie co, ja się z wami po prostu yy, pożegnam. Yy, jeśli będziecie chcieli, wytłumaczę. O Boże. Weba to mnie dobija. Nie da się jakoś tego ominąć? Tego buga? Dobra, zaraz do was wrócę. Wreszcie do was i... Dobra, ta metoda, <laughs> chcę to po prostu skończyć już, no bo już to mnie dobija. Jak się robi tą metodę? Wpisujecie tak, dwa tysiące coinsów um, e, i wybieracie Shadow.
A i gold, ale dobra, to już to nie jest aż takie ambitne. Szukacie na przykład tutaj defensywnych pomocników, no też są ok, no ale wolałbym jednak tych obrońców typu Castan. Sprawdzacie, ile kosztuje najtańszy Castan, dajmy na to najtańszy kosztuje trzy tysiące pięćset w Shadow. Kupujecie go, podbijacie tego na dwa tysiące, kupujecie go za dwa tysiące, sprzedajecie go za trzy tysiące dwieście i macie profit ponad tysiąc coinsów. Świetna metoda, naprawdę, jeśli macie na przykład już dziesięć tysięcy z tej metody paczkowej, to spokojnie możecie, naprawdę możecie spokojnie, e, się tradować, e, tą metodą, spokojnie do pięćdziesięciu tysięcy, a później możecie się przerzucić na tą metodę z pierwszego odcinka mojego. Ale dobra, już się z wami żegnam, bo odcinek się przedłużył i długo będzie mi się renderował niestety. Więc siema, narka, cześć, widzimy się w następnym odcinku. Z góry przepraszam za szumy i inne takie głupoty, po prostu nie mam takiego pięknego mikrofonu. Ale dobra, siema, narka, cześć, subskrybuj po więcej. Mam, mam nadzieję, że metody wam się przydadzą. Mi się bardzo na przykład przydają. Trading jest świetny, e, dzięki tym metodom. No i siema, narka, cześć, już nie przedłużam. Narka. <laughs>